Hej. Gramy sobie w MM2. <sighs> Dobra. O, wow, mogłem zakręcić, nawet nie widziałam. Co ja wygrałam? Co ja wygrałam? What the? Gram w jakąś podróbkę i nie znam się. Co? Co ja wygrałam? Klejnoty jakieś mam? Nie, więc klejnotów nie wygrałam. A nie wiem. Nie wiem, co wygrałam. Może nic. O, już gramy. Jestem po raz trzeci niewinnym. Serio. No. Ja jestem taka duża, że ja się tu nie mieszczę. Ja nie mogę wyjść! Weź mnie ktoś zrób. Weź mnie ktoś... O, wygraliśmy. Ktoś mnie... A mnie ktoś chyba zrób. Weź mnie ktoś zrób! Ktoś mnie nie zrobił, a szedł. Ogólnie zrobię wam taki wybór na YouTubie później. Na moim koncie, dlatego że będę nagrywała sobie film na konto, na kanał i będziemy nagrywać nową, <laughs> moją pierwszą serię, bo nie mogłam zrobić live'a w ogóle. Nie chciał mi się włączyć. Cały czas klikam, zmień urządzenie, bla, bla, bla. Uff, zaraz oszaleję. Czemu tak mało? Co? Psych. Jesteśmy w jakimś kościele. Dobra, już ginę, już ginę, już ginę, już ginę. Przecież ta osoba mnie zaciuka w 5 sekund. Że już nie żyję. Chociaż jestem na tyle wysoka, że za tymi kartonami dosłownie mnie nie widać. Patrzcie, wchodzisz, nie widzisz, że ktoś tu stoi, bo jestem tak mądra. No bo idziesz se tędy, jak wracasz w sumie to też do bardzo nie widzisz, bo ci zasłania, więc gramy dalej. A schowam czat, bo mi się nie chce. Znaczy czat. Osoby, bo mi się nie chce patrzeć.
Nie wiem, kiedy zacznę serię, ale potrzebne mi będzie na pewno dwie osóbki. A może i więcej. Na pewno dam wam ankietę, ile tych osóbek mi będzie potrzebne. Wy wybierzecie. W sumie ja chcę to miejsce, bo jest bardzo fajne. Ale wygrałem tamto. Dobra. Nie wiem, po co ja dotykam komputera. Także dawajcie mnie to. Jestem dalej niewinnym, no ja nie mogę. Działamy sobie, bo mi się nie chce tam z nimi być. Sobie potańczymy sobie, bo czemu by nie? <laughs> Nie no, nie chce mi się teraz tańczyć. Nie mam nawet takiej dokładnej emotki. I na tym działają te kody na taniec? Kurczę, nie wiem. Nie wiem, czy działają. Dobra, nieważne. Au. Kurczę. Ale przetestujemy, a w sumie po co mi to? Wystarczy tylko kupić. A ja chyba mam. Dobra. Zobaczymy. Tak, ja mam ogólne tańce. Na przykład ten mam. I tak najlepsze jest to. Ej, patrzcie. Nie mam głowy. Ale ja jakie dziwnie wygląda. Zostaw mnie! O, stąd. Ja tu sobie łażę w ogóle, to jest jakaś podróbka. To nie jest oryginalne, więc sorry. I nieważne. Nie wiem, co ja gadam teraz, bo już nie myślę. Nie mogę! Ile? Ile? Ile was chyba coś powaliło? Ile? Czy ja wiem, że 10, ale za takie coś. Nie, ja tyle nie płacę.
Ludzie zawsze tak robią. Tu. A to mnie... Ta pioseneczka była świetna. Jakby była kozacka. I dobra, idziemy głosować. Zobaczyć? Nie, to jest najlepsza. To jest fajne. Ludzie są nienormalni w tej grze. Cześć w ogóle, odbijam się, ale twarzy nie widać. Czemu ja wypadłam z tą mapę? Aha! Aha! Gdzie ja jestem? Co? Nie widzę siebie. Nie, nie gram w to. A. Nie wychodź z grę. Wyjdę. Nie będę jakiejś gry. Zaraz zobaczycie do jakiej, bo chyba mam już nawet pomysł. I dam wam taką mini podpowiedź, co będziemy robić na tym filmie. Na tej nowej serii, którą chcę zrobić. Pokażę wam, z czym ona będzie po prostu związana. Idziemy do Brookhaven. Ja nie mam swojego serwera, także będziecie mogli do mnie dołączyć, o ile mam jakichś fanów. No ale cóż, tak. No chyba mam, skoro mam 200 subskrypcji. Chociaż nie liczę na to. Jak nie mam, spoko. Tak, świetnie. Przecież jestem w grze, o co ci chodzi? Gro, o co ci chodzi? Przecież jestem w grze. Ogólnie ostatnio się działy u nas w szkole takie jaja, że był... Bo teraz mi się jutro zaczynają ferie, dlatego że zaczynają mi się od poniedziałku, a jest niedziela. W ogóle patrzcie, jakiego mam ładnego skina. Dobra. No i ogólnie to chodzi o to, że... No co, no... Zrobię sobie jakiegoś rozpoznawczego skina, no, będę z wami gadać. Ogólnie chodzi o to, że Co ja gadałam w ogóle? Ja nie pamiętam. A, że ostatni dzień szkoły mieliśmy po prostu tak jakby... Mieliśmy informatykę, tak? No i spoko, no to mieliśmy. Ale mi chodzi o to, że jakby graliśmy na komputerach, bo na informatyce nie, ale mieliśmy kółko z angielskiego, a mamy z naszą wychowawczynią, ale naszej wychowawczyni nie było, więc co? Po prostu nasza wychowawczyni to jest nauczycielka angielskiego z młodszych klas, bo my mamy do 4-8 inną, do 3-1 i zerówek przedszkół inną. No i ogólnie chodziło o to, że jakby mieliśmy z dyrektorką. Tak, mieliśmy z dyrektorką. Graliśmy sobie najpierw w Wordwalla, bo kazała nam robić angielski. Później kazała nam robić matmę i dała to kilka minut, żeby grać sobie w co tylko chcemy. Normalnie mogliśmy nawet sobie, kurde, grać w wszystko. W Robloxa, bo właśnie o tym będzie ta historia. Co ty do mnie piszesz? VG House. Co to znaczy? Ja nie rozumiem. Nie wiem, nie rozumiem, nieważne. I ogólnie A, no i sobie, znaczy Robloxa nie wiem, ale pół klasy, w tym ja, pobrała sobie Robloxa. Weszliśmy na Google, wyszukaliśmy w tych Google'ach. Ogólnie ja mam... A, dobra, nieważne. Później wam pokażę. No i właśnie, jesteśmy w tych goglach, co nie? No i spoko. Robimy sobie. Wpisujemy se Roblox. No i zrobiliśmy se konta. Oczywiście ja się wylogowałam później, bo to było jakieś randomowe konto. Ja nawet takiego konta nie mam. No i spoko. <clears throat> Gramy sobie. No. I co? I przez przypadek pobrałam <laughs> Robloxa. O Jezu. Serio, i ja wychodzę, bo ja wyszłam i się wylogowałam co do tego. Patrzę. No i wyszłam, bo i wyszłam z Google i włącza mi się gra, w którą chciałam wejść. Ja takie, co? What? Czemu mnie jakiś... Ech, nieważne. O i spoko. Wyszłam z tego, bo się wylogowałam, więc nie byłam zalogowana. I musiałam to usuwać, <laughs> bo mi się Roblox pobrał. Bo jak wyszłam z gry, to tam była normalnie aplikacja Roblox. No, i było pobrane. Także taka historia. Sorry, że się tak wahałam. Będę sobie zmieniała często ciuchy, ale włosy na przykład sobie będę starała zostawiać. Albo coś tam będzie rozpoznawczego, jasne? Ja wam dam coś takiego. No jakieś tam ciuchy może. No, zrobię swoje ciuchy, to przecież będę miała. Ej, dobry pomysł. Sorry za muzyczkę w tle. Może damy pan. O Jezu, nie wpisał. I... O, ładna bluzka, ale nie, dzięki. O, ta jest piękna. Dobra, ta będzie git. No i jakaś spódniczka. Myślę, że rozpoznawalna będzie spódniczka, bo jest taka rzecz najłatwiejsza. Nie chcę do tego czegoś twojego kościóła. Czemu mi szukało takie rzeczy? Ja nie chciałam tego. Czekajcie, bo oczywiście się nie wyszukało. Dress. O, tu się wyszukało. Tu się wyszukało. No sobie chyba taka. Taką. Nie. Nie, nie, nie. Idziemy do domu. Tutaj nic nie ma ciekawego. O, to jest ładna. To jest ładna.
Ja muszę tamte usunąć. To też usunę, bo mi się jednak nie podoba. Jednak weźmiemy sobie chyba to, bo jest piękne. Sorry. Chociaż trochę mi się nie podoba. Zmienię to zaraz, ale zaraz. Robię tego skina i cały czas zmieniam zdanie. Ostatnio mam jakiś mood w ogóle na kolor biały. Nie wiem dlaczego. Cały czas ubieram się na biało na Brookhaven. No, to jest ładne, będzie pasować. I jakieś po prostu włosy, tak? Hair i włosy. Wezmę sobie. Wezmę sobie blondy, żeby były takie typowo jak ja mam. O Boże, ja wam chcę pokazać, a ja nie mogę. Pokażę wam mój blond. To jest blond, tak? Nie pytajcie, po co ja to robię, nie wiem. Sorry, nie mam kamerki w komputerze i muszę w ogóle tak nagrywać. No, przepraszam. Nie widzę tych włosów góry w ogóle. Dobra, bierzemy te są ładne. A mo nie, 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 nie pasują mi jednak. Idziemy do dołu. <laughs> Czemu ja się nie... Nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Uuu, ale nie. Stąd, stąd. Mhm. Świetnie, świetnie, świetnie. Po prostu świetnie. Ogólnie sobie robię hair włos. Włosy sobie robię. Najczęściej jak zrobię koszulkę ze swojego teamu, to będzie to po prostu moja koszulka, więc tak. A teraz ja się z wami żegnam. Bye.